Siemaneczko, tutaj Wenta i zapraszam was do odcineczka z Minecrafta, dokładniej z odcineczka, w którym prezentuję wam serwer, na którym gram. Jest to serwer mojego znajomego, gram tu z kilkoma e, kolegami i odwiedzimy sobie tutaj miejscówki, zobaczymy, co tutaj wybudowaliśmy. E, tak więc przechodzimy na sam począteczek do e, miejsca, w którym ja mieszkam oraz dwóch kolegów. E, I my, naszym założeniem jest tutaj, e, aby zbudować tutaj zamek. E, zamek już jest wy-, wybudowany, to znaczy się zalążek, bo jeszcze nie jest dokończony. E, kryje się on e, dokładnie tam przed nami e, w górze. Za chwilę sobie go zobaczymy. E, a przed tym całym zamkiem robimy tutaj takie miasteczko. E, tak więc e, tutaj mamy całe mury, e, kilka budynków już tutaj jest. E, budynki są puste w środku. E, I mm, ten budynek to jest moja koncepcja, sam go sobie e, spróbowałem tutaj wybudować, żeby jakoś ładnie wyglądał. E, ten budynek e, to była inspiracja e, z pewnego materiału youtubera e, Pitch Blacka. Bardzo mi się spodobał budynek, dlatego spróbowałem e, zrobić coś na podobieństwo e, takiego budynku i udało mi się to. E, można tutaj zrobić jakiś ratusz albo coś podobnego. Oczywiście pusty w środku. Mm. Oprócz tego e, tam mamy wieżyczkę. E, wieżyczkę spróbowałem e, wybudować jakoś ładnie. E, ją akurat wybudowałem z pewnego poradnika, ponieważ nigdy nie budowałem e, jakichś ładnych wieżyczek i e, właśnie to jest moja pierwsza taka e, takowa budowla, która naprawdę mi się spodobała. E, właśnie pierwsza wieżyczka, która mi się tak naprawdę bardzo ładnie e, udała. E, Przechodząc dalej, mamy tutaj y, żywopłot. Tutaj mamy windę, którą kierujemy się prosto do kopalni. Do kopalni sobie przejdziemy nieco później. Y, Ten budynek to był kiedyś kloc. To był po prostu kloc z bruku, e, więc go przebudowałem. E, jest to arbuziarka, dokładniej. Naprawdę mamy dużo arbuzów e, tutaj. I jak mówię, jest, jest to, był to kloc z bruku, więc go przebudowałem na jakiś domeczek, żeby e, za bardzo tutaj e, nie szpecił e, terenu, na którym się znajduje cała arbuziarka, e, ponieważ jest to mm, budynek przed e, zamkiem, dlatego musi się jakoś prezentować. E, oprócz tego możemy tutaj przejść do e, jednego z budynków, którym, który jest już tutaj e, domkiem gracza. Tak więc dom plusika. Tak więc wchodzimy. Jest tutaj na razie taki zalążek, jak widzimy, e, tylko e, łóżka, jakieś e, piecyki, e, dwa craftingi. I jak widać nie ma jeszcze nawet żadnych skrzyneczek, tak więc na razie zalążek tutaj e, całego domku e, jest. Przechodząc dalej, e, idziemy już sobie główną ścieżką. E, tutaj kolejny budyneczek, również bardzo mi się podoba. E, tu mamy basenik. Za chwilkę pokażę, po co on tutaj jest wybudowany. E, mamy tutaj automatyczną owczarkę. E, tutaj mamy kurczakarkę. E, może mamy gdzieś tutaj jakieś jedzonko. Mm, mamy tutaj surowe kurczaki. <laughs> Dziwne, że akurat w krówkarce. E, przechodząc dalej, mamy tutaj drogę w budowie, tak więc tam dalej nic na razie e, nie ma. Tutaj oczywiście jest dużo pustego placu, tak więc będzie trzeba tutaj, tutaj coś jeszcze wybudować. Przechodząc dalej, tak więc idziemy sobie tędy. Mamy tutaj płytki naciskowe. Oj, coś nie zadziałało. Jeszcze raz.
Dokładnie tak, jest tutaj muzyczka. E, tego akurat sam tutaj nie zrobiłem. Tutaj e, jest współlokator mojego zamku, czyli szwagier, czyli kolejny gracz, który tutaj jest na tym serwerze. E, I on właśnie tutaj e, zrobił muzyczkę oraz początkowy zarys e, zamku, który tutaj jest w górze właśnie. Jak widać, mamy tutaj e, tron, e, <laughs> akurat mojego autorstwa, e, początkowy tak naprawdę, bo jeszcze nie wiem, jak się za zabrać za tron, żeby jakoś fajnie tutaj wyglądał. Oprócz tego mamy tutaj głowę smoka. E, przechodząc dalej, mamy tutaj magazyn z automatyczną przepalarką. E, przechodząc do pokoju, do pomieszczenia obok, mamy tutaj bibliotekarza. Naprawdę bardzo fajnie e, udało mi się tutaj jakoś zrobić to pomieszczenie, żeby jakoś to wyglądało. E, tutaj coś obok, tutaj też coś będzie na pewno. Oprócz tego teraz wchodzimy do wież. E, tak więc tutaj tak wygląda wieża w środku. Mamy takie oto mm, rzeczy, e, takie dekoracje. Tak naprawdę mm, w niczym nie służy ta wieża tak naprawdę, ponieważ mamy tutaj tylko wież- windę do góry, e, którą wchodzimy do całej, całego, mm, całej sypialni, y, nasz, y, mojej sypialni tak naprawdę. Tutaj jest moje łóżeczko. Jeszcze się zastanawiam, jak to, jak to będzie wyglądać, bo to nie jest jeszcze na pewno końcowy e, tutaj zamysł. E, druga wieżyczka wygląda tak samo, e, tylko że jest tutaj winda w dół. E, tam my wjeżdżaliśmy do góry, a tutaj w dół. Tak, e, takie coś. A, a i teraz e, co do tego basenu, to właśnie po to był basen, żeby tutaj sobie o w ten sposób zeskoczyć. E, tak więc to by było tyle z prezentacji e, mojego zamku, moje, mojego i moich e, znajomych.
Przechodząc jeszcze tutaj na dół, to wychodzimy stąd z naszego królestwa. Tutaj mamy zalążek e, kolejki, która będzie, która już naprawdę prowadzi, tylko że trzeba jeszcze e, troszeczkę torów zasilających poprowadzić. E, przejdziemy sobie jeszcze do e, kopalni, żeby troszeczkę rzeczy jeszcze pokazać. Tutaj mamy e, autostradę prosto do Endu, ponieważ mamy tam ekspiarkę e, właśnie na Endermanach zrobioną, żeby łatwo sobie jakiś poziom sobie wbić. Poza tym mamy jeszcze, jak sobie przejdziemy tędy, to tutaj po, o, mamy jeszcze ekspiarkę, która jest e, e, ze spawnera pająków jaskiniowych. Nie jest ona wydajna, ale na sam początek e, jakoś wystarczyło, wystarczało to, to wszystko. Tutaj mamy całą ekspiarkę i stąd wychodzą e, pająki jaskiniowe i przez to się właśnie tutaj zabija. Tutaj trzeba e, zeskoczyć, żeby wziąć exp. Jakoś to mm, działa, ale nie jest to za wydajna e, ekspiarka. Tak więc widzimy się na powierzchni. Mm, tak więc po przespaniu się możemy e, teraz pokazać, co e, kryje się e, za e, moją za moją i moją znajomych e, królestwem. Tak więc wychodzimy stąd gdzieś w to miejsce. Mamy tutaj bardzo ładny mostek. To znaczy się nie mostek, to, to jest prawdziwy, porządny most. Oprócz tego mamy tutaj właśnie taką przystań dla łódeczek. E, specjalnie tutaj zrobiłem, spróbowałem wyhodować jak największe drzewo, ponieważ tutaj stąd, jak widać, e, idzie kilka dróż, dróżek e, właśnie ze żwiru. Tutaj mamy e, poletko sobie zrobione. Wszystko dla wyglądu tak naprawdę. E, tam mamy kolejne poletko, tutaj kolejny gracz się wybudował, e, którego nazwy nie znam. E, tak więc dosyć ciasny domek, ale bardzo ładny.
Ma tutaj ciasno, ale naprawdę jak się patrzy tak, o, to bardzo ładnie wygląda. Mm, tak więc możemy teraz stąd e, polecieć w stronę graczy e, innych. Tak więc patrzcie, ile tutaj, jak daleko ta kolejka tutaj mm, jest wybudowana. I jak widać, bardzo dużo drzewa na to poszło. Bardzo dużo e, właśnie pni poszło na to, aby wybudować całą tą kolejkę, ponieważ jak widzimy, to jest e, e, ta kolejka wybudowana w ten sposób, że e, po bokach ma same właśnie pieńki dębowe. Dokładnie tak to się prezentuje, że tu jest e, właśnie pieniek, tutaj oraz tutaj, a po środku jest żwir, który będzie po prostu przeplatany tutaj co jakiś czas jeszcze e, z blokiem redstone'a, na którym będzie e, zasilany tor. I tutaj mamy taki zalążek już jakiejś przystani, która będzie jeszcze pewnie rozbudowana bardziej, ponieważ tu będą jeszcze możliwe, że jakieś, że to będzie wszystko jakoś jeszcze przekopane i tu będą jakieś ławeczki, jakiś peron taki porządny tutaj zrobimy. E, tutaj mamy e, kolejny mosteczek, znowu ten sam. E, również wybudowałem go na tej samej zasadzie, e, bo ponieważ bardzo mi się podoba taki styl właśnie mostku. Przechodząc, wychodzimy tutaj już u innych graczy, gdzie widzimy tutaj duże zasoby właśnie e, różnego rodzaju jedzenia. Tutaj mamy kury, jakieś owce, e, krowy oraz widzimy, że mają tutaj również beacon. E, Domek się prezentuje w ten sposób. W taki oto sposób. Dużo baner, banerów już tutaj mają. Tak więc wchodzimy do środka, żeby zobaczyć, co jeszcze jest tutaj w środku, ponieważ wszystko tutaj wam pokażę, jak to tutaj wygląda. O, dokładnie tak. Schodzimy do piwnicy, gdzieś tutaj słychać jakiegoś zombiego. W taki sposób się to prezentuje.
E, I tak, e, w dół nie będę schodził, ponieważ to się ciągnie, tak i ciągnie. I wszystkie pomieszczenia wyglądają tak samo. I one się ciągną tak w dół aż do e, po prostu skały macierzystej, do bedrocka. Także naprawdę e, troszeczkę tych pomieszczeń tam jest. Tutaj mamy przepalarnię e, oraz e, enchant mamy tutaj również. E, przechodząc tutaj w dół mamy bardzo dużo e, e, bardzo dużo e, e, trzciny cukrowej. Musiałem sprawdzić, ponieważ e, zapomniałem, jak się nazywa, nazywa właśnie trzcina. E, tutaj mamy kolejną ekspiarkę na szkieletach. E, wychodząc stąd idziemy do pomiesz-, do budynku kolejnych graczy. Bardzo dużo świnek tutaj mają, jak widać. Mamy tutaj Bena. Bardzo fajnego konia. E, tak więc wchodzimy. Możemy tutaj zobaczyć e, odwróconego golema żelaznego oraz kotka, który nie jest nazwany. Mamy tutaj jajo smoka, okej. Okay. Oprócz tego magazyn. Tak się prezentuje. Enchant. I to by było tyle z tego. Tutaj mamy dalej autostradę jeszcze prosto do e, Endu. Właśnie, również do ekspiarki. Autostrada do Endu. Okej. I tutaj mamy jeszcze e, taki pomost, żeby sobie połowić ryby. E, oprócz tego jeszcze mamy tutaj <laughs> takie oto, e, taką oto półkulę z papugami. Bardzo ładnie to wygląda. Naprawdę. Bardzo fajnie mi się podoba ta półkula tutaj. E, teraz lecimy do e, kolejnej osady. Tym razem e, ta osada jest tutaj zrobiona nieco inaczej. Gracze tutaj żyją nieco inaczej, ponieważ żyją w dżungli i mają tutaj e, Domki właśnie na dżunglowych drzewach i tak się to prezentuje. Tutaj mamy e, farmy, a tutaj jest domeczek, tak więc wchodzimy prosto do niego. Tak więc wchodzimy najpierw do góry. Wszystko jest tak naprawdę tutaj wybudowane mm, bardzo ciasno, ale bardzo ładnie się to wszystko prezentuje. Naprawdę bardzo fajnie tutaj wszystko jest, tylko że są puste miejsca, które można jeszcze zagospodarować tutaj. E, mamy tutaj kilku osadników oraz golema. Tutaj coś się buduje, bo widać tutaj e, wodę, która płynie w dół. Coś się tutaj robi dziwnego. Dobra, tak więc schodzimy teraz w dół. Trzeba zobaczyć, co się tam kryje. Tutaj magazyn. Tutaj nic nie ma, bo są jakieś dywaniki, przez które nie można przejść, także yy, zostawiamy to. Yy, I idziemy do ostatniego już domku graczy. O, tutaj mamy nawet portal ukryty w drzewie. Okej. Tak więc przechodzimy do ostatniego domku gracza. Tutaj jest wybudowane większość właśnie z desek właśnie tych takich czerwonych. Tutaj mamy farmę. Przechodzimy tędy takim mostkiem. Yy, jakoś tak, w taki sposób. Nawet nie wiem, jak się tutaj jeszcze idzie. Ale raczej tędy. Dobra, tutaj o, lecimy w ten sposób. E, mamy tutaj portal. Przechodzimy tutaj dalej.
Dzwon. Kręte. Schody. Jakiś magazyn. O! Fajne szkiełko tutaj, w którym można zobaczyć fajnie niebo. Ładnie się to prezentuje. Idziemy tutaj dalej, gdzie widzimy mapa do ukrytego skarbu. Mhm. I tak to wygląda. Tutaj enchant. I w takim oto e, wi-, e, takim widokiem wydaje mi się, że możemy już tutaj zakończyć ten odcinek. Tak więc się jeszcze ustawię. E, jakoś, żeby to jakoś fajnie wyglądało właśnie w obrazku. Tak więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Tak więc zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz. Mam nadzieję, że wam się podoba. E, podobał ten odcinek właśnie z pokazywania, z pokazania tego, co się właśnie e, dzieje u, na serwerze. E, I mam nadzieję jeszcze, że e, udostępnicie ten odcinek. Akurat teraz już tutaj zaczął padać deszcz, pewnie burza. Tak więc to by było na tyle. Cześć!